Siemanero, z tej strony eRTeGaMeR. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku. Przejdźmy też do Raven Cards. Są to podstawowe rzeczy w tej grze. Na początku gry zdobędziecie kilka paczek kart. No i czym te karty są? No, karty są ulepszeniami naszych skilli. Mamy do wyboru kilka różnych jakości. Mamy do wyboru też kilka różnych archetypów. Na przykład ja gram teraz Wizardem, więc mam tutaj swoje archetypy. Mogę wybrać konkretny skill i sprawdzić, czy mam do niego kartę. Jeżeli skill jest jakiś podstawowy i robi coś, to karta zmienia jego, dodaje po prostu do tego skilla pewne modyfikatory. W przypadku na przykład podstawowego czaru dla mojego maga, czyli jest to załóżmy Ice Storm. Zadaje 29 obrażeń w medium, w małym obszarze, tak, slowuje target o 20% na 3 sekundy i nakłada Frost Stack. Tak to wygląda w podstawie. No i klikając cards mogę dołożyć tutaj kartę. Akurat teraz nie mogę na tym skillu, bo nie mam go aktywnego, ale na przykład mogę Wam pokazać, jakie tam są te karty, czyli mogę mu dołożyć kartę Iceforge Frost Caller i wtedy Ice Storm nie musi być dłużej kastowany, on po prostu kliknę go i on będzie działał i zadaje obrażenia 60% tego, co powinien zadać, czyli osłabia go, ale nie muszę go trzymać. Albo mogę wybrać Blizzard Beast, wtedy moje kamienie spadają dwa razy szybciej i zadają 30% więcej obrażeń, czyli albo nie kastujemy i otrzymujemy mniejsze obrażenia od tego, znaczy mniejsze zadajemy, albo kastujemy, ale leci to dwa razy szybciej i zadaje obrażenia większe. I tak samo można ulepszać wszystkie pozostałe skille, każdy ma do wyboru dwie karty. A skąd zdobyć karty? Wchodzimy tutaj w Raven Store, wchodzimy tutaj w Raven Pack i kupujemy sobie standard paki za 300 Dawn Essence. Skąd brać Dawn Essence? Mówiłem w poprzednim odcinku, ale mogę Wam jeszcze powtórzyć. Możecie u niego rozłożyć, u tego NPC możecie rozłożyć itemki i dostać właśnie esencję, a także otwierając takie paczki. Ravendawn Supply Bag. Otwierając macie szansę, właśnie zobaczymy, może coś się trafi. Otwierając macie szansę zdobyć Dawn Essence. Proszę bardzo, plus 13. 18. I nawet dostałem Moa Treat. Także otwierając te paczuszki możecie dostać też Moa Treat, a z kolei Moa Treat używamy w momencie takim, że jeżeli siedzimy na naszym zwierzaku, klikamy sobie tutaj i jeżeli siedzimy na zwierzaku, otwieramy transport, otwieramy tutaj i klikamy po prostu prawym guzikiem myszy na Moa Treat, dzięki czemu rośnie nam bond level ze zwierzakiem. Proszę bardzo, w ten sposób sobie wbijamy bond level.
A jeżeli chodzi o te kartki, o których mówiłem, to otwierając mamy szansę zdobyć ten Dawn Essence, no i mając 300 Dawn Essence możemy kupić paczkę, z kolei z paczki leci 5 różnych kart. Jeżeli nam się trafi karta, którą już mamy, to dostaniemy za nią po prostu taką esencję do ulepszania pozostałych kart. A jeżeli nam się nie trafi karta, jakaś powtórka, to będziemy ją mieli tutaj do dodania do naszej postaci. Temat dodawania jest bardzo prosty. Klikamy po prostu archetyp, który nas interesuje, klikamy miejsce i klikamy kartę, albo jedną, albo drugą, którą mamy odblokowaną. I w ten sposób dodajemy sobie po prostu kartę, modyfikator. Łatwo też jest usunąć, klikamy i wybieramy po prostu inny. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Mogę wybrać tą, mogę wybrać tą. Także każda jedna, jeżeli macie kartę, możecie sobie wzmacniać swoje czary. Tak to wygląda. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, no i bajo.